Uroczysta ceremonia wieńcząca ukończenie studiów wyższych w uczelni Korczaka odbyła się w miniony weekend 4 czerwca. W tym wyjątkowym wydarzeniu wzięli udział nie tylko studenci, ale również ich rodziny.
Doskonale pamiętam, jak zaczynaliście pierwszy rok studiów, jak się zmienialiście, jak z semestru na semestr, z roku na rok nabieraliście pewności siebie, jak budowaliście warsztat pedagogiczny. Był to okres ważny i pracowity w waszym życiu. Taki był też dla waszych bliskich, ponoszących wraz z wami trudy kształcenia, dających wam wsparcie. To między innymi dzięki nim możecie się cieszyć z tego, co osiągnęliście, a oni mogą być dzisiaj z was bardzo dumni. Wierzę, że lata spędzone wśród murów naszego wydziału będziecie wspominali jako okres nie tylko ciężkiej pracy, ale również czas zawierania trwałych przyjaźni i wielu studenckich przyjemności. To, że niebawem odbierzecie dyplomy, jest rezultatem waszych indywidualnych, pewnie nieraz trudnych wyborów i poświęceń. Podczas kolejnych semestrów często musieliście pokonywać samych siebie, pokonywać swoje słabości. Nieraz zapewne padało: nie damy rady. Dzisiaj dobrnęliście do celu. Jesteście bogatsi nie tylko wiedzą, ale i doświadczeniem w pokonywaniu trudności. Mam głęboką nadzieję, że zdobyta tutaj wiedza zaowocuje i przyniesie Wam wiele satysfakcji.
I z tego miejsca chciałbym złożyć serdeczne podziękowania naszej wspaniałej pani dziekan, brawo, naszym cudownym wykładowcom i pracownikom uczelni, kolegom i koleżankom z samorządu, bez których nie udałoby się oczywiście zorganizować tej uroczystości, wszystkich przyjaciół i bliskich rodziny, którzy towarzyszą nam dzisiaj w tym pięknym dniu oraz oczywiście nas, absolwentów. Także brawo dla nas. Dla niektórych z nas pewnie będzie to ostatni dzień na tej uczelni, chociaż liczę, że jak najwięcej osób będzie kontynuować tą naukę akurat w tym miejscu. Jednak na pewno będziemy kontynuować tą naukę w jakimkolwiek uczelni. Także chciałbym z tego miejsca życzyć wszystkim powodzenia, sukcesów w dalszej nauce i przede wszystkim trzymam kciuki za wszystkich na obronie.
Od prawie 30 lat uczelnia kształci specjalistów, m.in. w dziedzinach pracy socjalnej, polityki społecznej i wybitnych pedagogów. Zajęcia prowadzą profesjonalni wykładowcy. Ich starania zauważają władze uczelni. W związku z tym podczas wydarzenia jednemu z wykładowców wręczono srebrny medal w podziękowaniu za zaangażowanie i wkład w rozwój Wydziału Nauk Humanistyczno-Społecznych w Olsztynie.
Wszystkim absolwentom, wszystkim wyróżnionym bardzo serdecznie gratuluję. A ja się czuję naprawdę wzruszona. Cieszę się, że spotykam swoje koleżanki młodsze, które są ze mną. No i oczywiście panią dziekan, która jest wspaniałym dziekanem, świetnie prowadzi. Także mam nadzieję, że będziecie utrzymywali z tym wydziałem cały czas kontakt, bo zasługuje na to.
Absolutorium było również okazją do refleksji o minionych latach studiów, a jak się rzekłam, studiowała na uczelni Korczaka.
Przykro, że się kończy, bo to jest niesamowite wrażenia. Wykładowcy są niesamowici, zawsze służą pomocą.
Profesorowie byli bardzo przyjaźni, bardzo mili, wszystko szło bardzo sprawnie, także bardzo, bardzo polecam.
Jeżeli chodzi o wykładowców, to również jestem bardzo zadowolona. Cieszę się, że dzielą się razem z nami swoimi doświadczeniami zawodowymi, które są tak samo potrzebne jak czerpana wiedza z książki.
Ja bardzo się cieszę, że studiowałam właśnie na tej uczelni, tą uczelnię wybrałam 3 lata temu. No i teraz mogę tutaj przystępować do obrony i cieszę się, że właśnie podeszłam do absolutorium.
Dlaczego warto wybrać uczelnię Korczaka?
Są tutaj bardzo fajni wykładowcy, jest bardzo fajne podejście tutaj do studentów, jest bardzo fajna tutaj atmosfera, dużo się dzieje, więc polecam każdemu, żeby przyszedł właśnie tutaj.
Super ludzie, świetni wykładowcy, uczelnia z podejściem innym niż te, na których wcześniej byłam. Naprawdę super. Zajęcia praktyczne, można dużo rzeczy się nauczyć, które później wykorzysta się w pracy, także naprawdę polecam. <laughs>
Czy zamierza Pani kontynuować tutaj edukację na tej właśnie uczelni?
Obecnie planuję sobie zrobić rok przerwy, ale po roku mam zamiar tutaj wrócić jeszcze.
A wrócić warto na uczelnię Korczaka, bo oferta edukacyjna jest bardzo ciekawa i bogata.
Tak, bogata, ale przede wszystkim dominuje pedagogika, pedagogika przedszkolna i wczesnoszkolna, praca socjalna, zarządzanie, to co bliskie człowiekowi, praca z drugim człowiekiem, taka relacyjna, budowanie relacji z drugą osobą. Trochę sprzeciwiamy się, mimo tego, że ważne są maszyny i nowe technologie i ta inteligencja, o której teraz tak bardzo dużo się mówi, ale to nigdy nie zastąpi pracy z drugim człowiekiem, takiej bezpośredniej pracy.
Szczegółowe informacje na temat oferty edukacyjnej znajdziecie Państwo na stronie internetowej uczelniakorczaka.pl.